Cześć, dzień dobry. Witam Ciebie. Mam nadzieję, że już ten dzionek Ci jakoś dobrze mija, dobrze się zaczął. I to jest czytanie karta dnia, to znaczy, że wylosuję jedną kartę dla Ciebie. Sorry, ale mi się mózg na sekundę zawiesił. Wylosuję kartę dla Ciebie i zobaczymy, czego możesz się dzisiaj spodziewać, na co się możesz przygotować. Mamy flamaster, jak zwykle flamastry, fioletowy, żółty, pastelowy, żółty, fluorescencyjny i zaczynamy fiolet. Karta jakiegoś zniewolenia, więzienia, poczucie ograniczenia, więc możliwe, że dzisiaj czegoś nie będziesz w stanie zrobić, załatwić, mieć dla siebie po prostu poczucie jakiegoś ograniczenia, zniewolenia. Możliwe, że po prostu cały dzień nie wyjdziesz z domu z jakiegoś powodu, na przykład na coś czekasz, albo czymś się musisz zająć w domu i po prostu masz poczucie, że masz ochotę wyjść z domu, ale nie ma ku temu sposobności i masz poczucie zniewolenia, więc może to być taka właśnie prozaiczna sytuacja. Lub też masz poczucie jakiegoś generalnego zniewolenia i takiego ograniczenia, czyli na przykład czegoś nie jesteś w stanie zmienić, czegoś nie jesteś w stanie zrobić, coś nie jest od Ciebie zależne, co chcesz po prostu jakoś wpłynąć na to. Więc takie poczucie utknięcia, poczucie braku możliwości ruchu, to też może dzisiaj Ciebie spotkać. I żółty pastelowy flamaster. Karta dla Ciebie to karta odwróconego słońca, to znaczy, po pierwsze, jeszcze nie mamy pełnego lata, ale uważaj na słońce, to znaczy nie przegrzej się, jeżeli w ogóle jest dzisiaj słońce, jeżeli w ogóle to słonko dzisiaj będzie, wyjdzie i będzie tam działało, to może być po prostu bardzo prosto z mostu uważaj na słońce w jakimś sensie, nie przegrzej się, nie spal się, no ale jeżeli słońce nie jest mocne, no to tutaj nie ma o czym mówić, ale może jesteś w jakimś miejscu, gdzie jest mocne słońce, więc wtedy uważaj po prostu na słońce. Druga interpretacja tego jest, możesz dzisiaj mieć taki humor, taki no niesłoneczny. <laughs> Nie będziesz uśmiechniętym słonkiem, tylko jakiś taki może troszkę za chmurką, pochmurny. Gdzieś to słonko będzie za jakąś chmurką i będzie taki nastrój, taki jakiś, no nie wiem, wyciszony. Może nie będziesz miała, nie wiem, ochoty się dzisiaj śmiać, uśmiechać i tak dalej, żartować. Lub też może będziesz w jakiejś takiej sytuacji, że nie będziesz mogła, nie będzie, nie wiem, wypadało, może dzisiaj idziesz, nie wiem, gdzieś na cały dzień do pracy, no i po pierwsze, może Ci nie jest do śmiechu, może po prostu nie ma sposobności tam do uśmiechu, może, nie wiem, będziesz siedziała ze sobą i po prostu, nie wiem, mam wrażenie, że jakby nie będzie nic takiego wyjątkowo radosnego w Twoim życiu, co nie znaczy, że będzie smutek, ale Będzie brakowało tego może śmiechu i radości, więc możesz na to wpłynąć, możesz odwrócić sobie to słonko, typu na przykład jeżeli to jest u Ciebie właśnie, nie wiem, brak tego śmiechu, radości i uśmiechu i tego słoneczka wewnętrznego, możesz po prostu wpłynąć na to, odwrócić to w sposób jaki? Taki, że po prostu wykonać pewne akcje w związku z tym, nie wiem, puścić sobie kabaret z rana, żeby po prostu mieć super humor i żeby ta chmurka się odsunęła z tego słońca. Może też być tak, że będziesz miała do czynienia z kimś, kto będzie pod taką chmurką. To też jest opcja. I żółty fluorescencyjny pisak. Zobaczymy, co tam ten pisak. Ok, pisak mówi, że dzisiaj będzie bardzo dużo, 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 dużo rzeczy, dużo rzeczy różnych. Czyli dużo spraw, dużo załatwiania, może dużo ludzi, może dużo jakichś klientów, może dużo rzeczy, spraw, bałagan, dużo naczyń do mycia, dużo rzeczy do omawiania, albo bardzo dużo, nie wiem, może obejrzysz po prostu 8 epizodów jakiegoś serialu z rzędu i się po prostu totalnie tym <laughs> zmęczysz, chociaż to jest przyjemne, więc po prostu mamy taką mnogość, wielość, ilość. Może to też oznaczać, jeżeli planujesz na dzisiaj akurat podróż samolotem, to też może to oznaczać. Wiem, że to nie jest raczej popularna rzecz w tych czasach, żeby robić, czyli podróżować samolotem, no ale może akurat ktoś tutaj zamierza. Jeżeli nie, no to w takim razie mnogość, ilość też może wiązać się z poruszaniem, ale też może się wiązać z mnogością i ilością i wielością jakiegokolwiek działania. Ok, dzięki. Dobrego dnia. Pa, pa.